Się spodobał.
Krótszy od, od reszty.
Dzień dobry wszystkim, jak się macie? Nazywam się Dawid sto sześćdziesiąt P L i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojego nowego projektu na moim kanale i tym razem będziemy sobie przechodzić grę pod tytułem Ballance. Tutaj w opcjach o dziwo możemy zmienić tylko głośność muzyki, natomiast dźwięków nie możemy. Hmm, trochę dziwne. No to co, zaczynamy. Pierwszy poziom to taki samouczek. I teraz sterujemy kulką, naciskamy klawisze strzałek i w sumie to tyle, jeśli chodzi o sterowanie, więc naprawdę nic skomplikowanego. No i też w trakcie gry będzie też kilka bonusów, jak na przykład dodatkowe życie. Jeśli spadniemy w przepaść, tracimy życie. I teraz mamy transformer. Kiedy wejdziemy w ten transformer, nasza kulka się zmienia. Teraz nie jesteśmy drewnianą kulką, tylko yy, kamienną. Jak widzicie, yy, jest ciężka i, i nie można jej wto- wtoczyć pod górę, dlatego musimy zmienić znów w normalną wersję. A tutaj mamy punkciki kontrolne. I tutaj mamy kilka porad na koniec, ale tutaj piszę o jakiejś stronie internetowej, na którą nawet nie, nie wszedłem. W trakcie gry też mamy bardzo przyjemną muzyczkę, która, yy, którą naprawdę warto posłuchać. Według mnie jest odprężająca i relaks, relaks i po prostu daje dużo relaksu. No tutaj mamy ciekawy fragment. Musimy tak przetoczyć pół, y, piłkę, aby e, nie dotknęła tutaj transformeru żadnego. Tak, dużo punkcików. Spróbujemy zebrać życie. Udało się.
Oj, to było blisko. No jeszcze, yy, jeszcze troszkę i, i byśmy spadli. No to jedziemy dalej, poziom trzeci. I to już jest ostatni poziom, jaki będę nagrywał w tym odcinku. Dobra, wejdziemy w Transformer. O, nie wiem, czy tam widzicie w oddali. Hmm, będzie się działo. Jupi, jedziemy, jedziemy. Wow. Ale to było fajne. Jeszcze raz jedziemy. A czemu nie? Wow. Już myślałem, że spadnę. No serio. Dobra, jeszcze raz jedziemy. Ale to fajne było. Fajna przejażdżka. I również będzie fajnie. Wow. Nie, naprawdę. Bardzo ciekawie się dzieje. Ważny jest y, sam poziom. Musimy teraz tak przeturlać piłkę, aby dostać się na drugi walec. Czy to jest walec? No, w sumie mi to wygląda na walec, ale mniejsza o to. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Oho. To mi przypomina labirynt trochę. Hmm. A to jest ciekawe. Dobra, spróbujmy. Wow, wow. Dobra, uważajmy, żeby nie spaść, bo tutaj jest dużo dziur. Dobra, wejdziemy tutaj może. Eee, I co teraz? Spró- spróbujemy. Dobra. Nie zebraliśmy jednego bonusu, ale... No trudno. Dobra, i co teraz? Hmm, coś czuję, że... Wow, co... Co wy odprawiacie? Co to za inwazja? A, nie, nie, ja... Hmm, czy to już koniec? Chyba tak. Nie wiem, bo przez y, kilkanaście sekund była taka inwazja. Chyba chcieli mnie zrzucić, albo nie wiem, albo cokolwiek innego. Ale ja się nie dałem. I mamy mnóstwo punkcików.
Mm. No jedź, jedź. Gotowy start! Ha, jestem szybszy. I co powiesz? Ojej. Dobra. Nie, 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 nie. Jedź na to przejście. Kurczę, co ja zrobiłem? Kurczę, co ja zrobiłem? No nie wiem. Ale wiecie co? Mamy jeszcze jedną kulkę. Dobra, już nie będę bawił się w wyścigi, bo te kamienie są mi bardzo potrzebne. O, dzięki wielkie. I zobaczymy, mamy trochę, trochę powierzchni. Ale myślę, że dobrze zrobiliśmy. O, właśnie. Dobra, jedziemy, jedziemy. Wii. O, i tutaj Transformer nas zatrzymał. Dobra, dawać punkty, dziękuję. Poprosiłbym o y, przejście do następnego poziomu. Poziom pie-, y, Boże, mm, chciałem powiedzieć piętnasty, ale nie no, to jest tak naprawdę poziom piąty dopiero. O proszę, już mamy cały arsenał kulek. Ale ja zostanę przy swojej wersji. Y, nie będę tutaj kombinował zbytnio, bo mogę źle zrobić. Wow, ale to było ryzykowne. Ale się udało na szczęście. Hmm, a to co to jest? Jakaś półkula. Poczekajcie, te, te dźwięki mi coś przypominają. Aha, samouczek. Hmm, ciekawe. Dźwięk samouczka i tej półkuli jest taki sam. O, niezły mam słuch. Ten poziom jest dość mm, krótszy od, od reszty, bo w końcu dawno w to nie grałem. Wow, ale to było ciekawe. I jedziemy, jedziemy. Znów mamy dobrą prędkość na progu. Chodźcie punkty, chodźcie, chodźcie. Nie bójcie się. Wow, wow, wow. Ostrożnie, tylko żeby nie spaść. Bo wtedy będzie kiepsko. Gdyż stracimy po pierwsze dwieście punktów, a, a po drugie troszkę czasu. No idź sobie, idź, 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 idź. No dużo tych pudełek. No. Byłem chory. Teraz zajmijmy się już grą. E, przed chwilą zebrałem mm, dwieście punktów. Tak, nietypowo powiedziałem dwieście punktów. No bo to dwieście punktów. Dosłownie.
To jest ciekawy fragment, bo... E... O, kolejne dwieście punktów zebraliśmy, tak przy okazji. E, tu jest ciekawy fragment, bo musimy dzięki tym wentylatorom dostawać się coraz wyżej, ale myślę, że to nie jest zbyt trudne, więc naprawdę to jest do opanowania. Jak najbardziej się uda. E, no i teraz zamienimy jeszcze w ciężką kulę. Chociaż nie wiem, czy, czy ja dobrze zrobiłem, ale mam, mam nadzieję, że dobrze. Bo tak naprawdę w tej grze możemy się spodziewać wszystkiego. Nawet właśnie tej łamigłówki z pudełkami i z platformami. Ojej, już myślałem, że spadnę, bo tutaj był ryzykowny fragment. Musimy popchnąć kilka pudełek, yy, które tam widzicie z lewej strony. Skąd się w ogóle te pudełka wzięły? Nie wiem. Tego nie wiem. No i to już chyba naprawdę koniec. A nie, jeszcze winda. Aha. Więc y, tu jest nowy obiekt, y, czyli taka winda. Musimy popchnąć, y, zepchnąć wszystkie te, te drzwiczki z y, krawędzi i, i po raz kolejny widzicie ten balon powietrzny, który oczywiście wiecie, co, co on oznacza. Koniec poziomu. O, zobaczcie, co to jest? Tak, to jest ten punkcik A. Ten słynny punkt A, o którym wspomniałem w pierwszym odcinku z Ballance'a. No proszę, ja to jestem dobry. Że pokazałem ten punkt na, najbliżej jak to tylko możliwe. A już później takiej okazji nie będzie. No i zobaczymy, co dalej. Ojej, co to za pokój dziwny. Mamy yy, dużo takich kopniętych kwadratów. Tam z przodu jest tarcza, kolejny checkpoincik. Oj, ale naprawdę to było bliskie. To było tak bliskie, już serio myślałem, że spadnę. A tak swoją drogą było tak dużo momentów, że, że myślałem, że spadnę, prawda? I... A tymczasem okazało się, że nie, że, że dalej jestem na powierzchni. Dobra, mamy kilka przeszkód. Uniknąć spotkania z tymi workami, czy... No to są worki w sumie. Oczywiście nie wiemy, skąd się te worki wzięły. Eee, wolę nie wiedzieć. No dużo tych pudełek, ja nie mogę.
Oj, ale to było bliskie. Naprawdę, już byliśmy na krawędzi dosłownie. Dzisiaj będziemy przechodzić poziomy dziewiąty i dziesiąty. Ten odcinek nagrywam od razu po zakończeniu poprzedniego, tak więc jedziemy z poziomem dziewiątym. No i zobaczmy, mamy znów troszkę punkcików. No i mamy kolejną zagadkę, tak można powiedzieć. Dobra, więc najpierw zajmijmy się tymi te tarczami. Tutaj może być ciężej, ale się udało. Mhm. Tak, mamy kolejne wentylatory. Tylko że musieliśmy przemienić się w drewno. Tam dalej jest mm, transformer, tylko że znacznie dalej. Częścią. Wow. E, aha, dobra. No tak, <laughs> tak nisko pojechaliśmy. Już myślałem, że, że nie wiem. Do planety już dojdziemy. <laughs> Nie no, dobra. Tak będę je nazywał. Hmm. Dobra, już jest wszystko ok. E, tutaj musiałem zrobić cięcie, ponieważ e, jak pierwszy raz to przechodziłem, to niestety właśnie zepchnęliśmy zbyt dużo drzwiczek i pojechaliśmy zbyt wysoko. Dlatego popełniliśmy krytyczny błąd. I przez to straciliśmy sześćset punktów, czyli trzy życia przez to. Ale mamy jeszcze jedno życie w zapasie. Zamienia, zamieniamy znów drewno i, i jedziemy dalej. No, a jako porę dnia mamy, mamy wieczór. Hmm, co teraz? Kolejny rozbudowany pokój. Zresztą może nie aż tak strasznie rozbudowany. Co tu mamy z lewej strony? Pewnie... Aha, transformator w gazetę. A tam z prawej strony mamy transformer w drewno. No dobra, to zajmijmy się najpierw prawą stroną. Oj, ale to było blisko. To było bliskie i, i znowu ja na hardcora idę. Czyli trzeba teraz... Wow. Ja to naprawdę jestem szalony. Oj, kolejny rozbudowany pokój. Teraz po szynach. Przejażdżka. Niestety krótka.
Dobra, mamy już pięć żyć. No i teraz musimy, wejdziemy tutaj. O, było blisko, ale y, nie udało się spaść. Za pomocą y, kuli z drewna. Ojej. Ojej. Czy wy tam widzicie w tle? Będzie się działo. Dobra. Eee, niedobra. A jednak dobra. <laughs> Do, eee, znów niedobra. <laughs> Dobra, udało się. A już myślałem, że, yy, że wszystko stracone. Ale jednak nie. Jupi! No jeszcze jest burza. O proszę. Dawno tutaj burzy nie było w tej grze. A czy w ogóle była burza w tym... w tej grze? No nie wiem. Nie przypominam sobie. W każdym bądź razie. Jednego bonusika nie zebrałem, ale... Ale no trudno. Co, co to jest? Nie wiem, ale tu nic ciekawego nie ma. Hu, chyba będzie niezły skok, moi drodzy. Bo tam pewnie widzicie rurkę. O, ja się boję naprawdę, bo wchodzimy bardzo wysoko. Dobra, uwaga, chyba teraz będzie ten skok. Ui, za daleko. A duża ta spirala. Mm. Czuję tą wysokość. Czyżby już dochodzimy do końca? Do końca gry, przypominam. Nie wiem, czy mam te punkty zbierać, ale dobra, zbiorę. Było warto. Nie, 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 nie chcę spaść. Nie. No i po co ja obracałem kamerę? Całe szczęście, że te y, bonusy y, życiowe się odnawiają. Oj, trzeba uważać, żeby z tych rur nie spadać. A... Kurczę. Nie, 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 nie.
Ale kurczę, trudny ten moment jest. Dobra, nie będę obracał kamery. Nie. Nie, nie będę tych y, punktów zbierał. Nie, nie. To jest za ryzykowne. Koniec? Tak. Tak, moi drodzy. This is the, the end. U F O. Co tutaj U F O robi? Bierze naszą kulkę. Odlatuje. Ale U F O? Kompletnie się tego statku kosmicznego nie spodziewałem. I zniknęło. A my kończymy.